Nie było mnie akurat na konferencji twojego programu i wiem, że dziennikarze zadawali ci mnóstwo pytań odnośnie twojego związku.
O, no wiesz?
Dlaczego nie chcesz na te pytania odpowiadać w sensie?
Nie no, ja odpowiadałam.
Ale tak bardzo ogólnikowo, w sensie nie chcesz na ten temat rozmawiać, czy tak się umówiliście?
Ale ja zawsze, nie, jakby to nie było żadnego omawiania się. Ja jakby pozwalam na wchodzenie w moją strefę prywatną do tego momentu, do którego jakby sama tego chcę i do tego momentu, aż jakby w momencie, gdzie uważam, że to już jakby przekracza jakiś taki mój komfort, to po prostu, wiesz, stawiam pauzę i uważam, że im więcej zachowam szczegółów dla siebie, tym będzie zdrowiej i lepiej. Ja jestem na scenie po to, żeby opowiadać o swoich emocjach, ale takich artystycznych jako artystka, a nie o tym, co się dzieje, wiesz, u mnie przy stole, jak sobie jem śniadanie z moimi najbliższymi. No, to są rzeczy, które są moje. I wtedy, kiedy będę miała ochotę na ich temat mówić, to będę mówić, a wtedy, kiedy nie będę miała ochoty, to po prostu nie będę mówić. I to jest mój przepiękny przywilej i moje przepiękne prawo, że to ja decyduję, wiesz, jak daleko sobie wejdziecie w moje życie.
Mhm. No jasne.
Póki co, na szczęście, nie za daleko. <laughs>
Okej, a na przykład rozmowa na temat metamorfozy, która no, wzburzyła wszystkich, jest na miejscu czy nie? Czy to już wchodzenie w twoje życie, czy możemy o tym porozmawiać?
Że to jest, to wiesz, no to jest Kuby życie. W sensie, no, jakby wiadomo, że ja też jestem jakby dużą tego częścią, ale to jest jakby jego droga artystyczna, jego droga zawodowa i ja tutaj nie mogę za bardzo się wypowiadać. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej szczegółów, no to musicie jakoś dorwać Kubę i po prostu zapytać jego o te rzeczy. Ja trochę, wiesz, na ramówce faktycznie jakby każdy dziennikarz zadawał mi te pytania, więc po prostu następnym razem powiem, żeby sobie to po prostu przesłali airdropem, no, moje odpowiedzi, bo każde pytanie brzmiało dokładnie tak samo. I potem jak przeglądałam sobie, wiesz, YouTube'a z wywiadami, to mówię, Matko Boska, przecież ci ludzie mnie znienawidzą. Po prostu Szroeder, Quebonafide, Szroeder, Quebonafide, Szroeder, Quebonafide. Po prostu, wiesz, trzeba to przekopiować i wrzucić raz, a porządnie i do widzenia.
No dobra, to zadam takie odważne pytanie na koniec. Czy to prawda, że macie siebie na tapecie nawzajem w telefonie?
O, no. A, ty widziałaś? Aj, oj, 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 oj.
<laughs> No pomponik, dziennikarsko.
Pomponiku, mój drogi, nigdy się tego nie dowiesz.